Hejka kochani, dzisiaj będzie szybkie robienie mojego domku w Toce Boce, więc w sumie idziemy to zacząć, dobra, lecimy tam. Więc zaczynamy. Okej, pierw zaczynam, w sumie tu już zrobiłam pokój dziewczynek i tak wygląda. I teraz w sumie idziemy robić chyba dwór, bo tak, bo czemu nie? No tutaj dziewczynki sobie teraz będą malować i no.